Pewnie niewielu z Was pamięta jeszcze czasy, kiedy to Boxdel wybijał się na ciekawostkach. A teraz? Wielki włodarz Fame, Hype i kij wie co tam jeszcze MMA. Dlatego czas, aby historia zatoczyła koło, widzowie. I przedstawiam Wam 40 najprawdopodobniej bezużytecznych ciekawostek czy też faktów o Minecraft. Jak się dobrze przyjrzycie, to zobaczycie, że hotbar w Minecraft jest zrobiony na podstawie starej tekstury piasku. Dziwna sprawa dzieje się również z owcami, ponieważ te będą jadły trawę nawet przez dywan, po którym chodzą. A może jedzą dywan? Zniszczenie bloku obsydianu łapą pod wodą z dodatkowym efektem Mining Fatigue 3 zajmie Ci 5 dni, 8 godzin i 36 minut. Zdecydowanie krócej zajmie Ci zostawienie subskrypcji i lajka pod tym filmem. Spróbujmy w 48 godzin dobyć 10 tysięcy łapek. Damy radę, widzowie, no nie? Mogę na Was liczyć. Jeśli na stojak nałożysz buty z enchantem Frost Walker i przy pomocy pistona i slima wystrzelisz go w stronę wody, to ten nie utonie, a będzie utrzymywał się na lodzie, który wytworzą buty. Jeśli umieścisz blok śniegu obok kaktusa, to ten błyskawicznie się zniszczy. Co ciekawe, jeśli utworzysz blok z kilku cienkich warstw śniegu, to nic się nie stanie. Możliwe jest wspinanie się przy pomocy wody, jeśli będzie ona wylana pomiędzy skrzyniami ułożonymi jedna na drugiej, w miejscu zetknięcia się dwóch ich rogów. Item, który posiada najdłuższą nazwę w grze w języku angielskim i liczy ona aż 36 liter, to wprowadzone w Minecraft 1.17 Waxed Lightly Withered Cut Copper Stairs. Nie wiem, czy w ogóle dobrze to przeczytałem, ale chodzi tutaj o woskowane, lekko zwietrzałe, miedziane schody. Niezależnie w jaki sposób je położymy lub naturalnie będą rosnąć słoneczniki w Minecraft, zawsze kwiat skierowany jest w stronę zachodu. Gracz Billy Kay otrzymał od Mojang pelerynę z rozrysowanym żółwiem za pomysł na wprowadzenie ich do gry, a przyczynił się tym, pisząc posta na Reddicie, który spotkał się z dużą aprobatą graczy. Według pomysłu Billy'ego żółwie miały być alternatywą dla transportu łodzią, dosiadałoby się ich przy pomocy siodła i poruszałyby się z tą samą prędkością co świnie. Do sterowania potrzebna byłaby surowa ryba na wędce, podobnie jak z marchwią przy świniach. Dosiadać żółwia finalnie nie możemy, ale i tak jest to fajny gest, w szczególności, że sam Jeb podziękował za pomysł Billy'emu na Reddicie, śmiejąc się, że ten został właśnie jego legendą.
W Minecraft mamy ponad 2000 różnych kolorów, które jesteśmy w stanie nałożyć na skórzane części zbroi. W Java Edition niedźwiedź polarny będzie atakował lisa. Co ciekawe, można złapać go na smycz i jest to jeden z niewielu zwierząt w Minecraft, przy którym dorastania jego młodych osobników nie jesteśmy w stanie przyspieszyć. Tak samo jak nie jesteśmy w stanie również ich rozmnażać. Jeśli położysz dywan na grządki uprawne, to te nie zostaną zniszczone. Jeśli rzucisz potką na niewidzialność w Endermana lub pająka, to ich oczy pomimo tego będą dalej widoczne. Dym z ogniska rozpalonego na snopie siana będzie dwa razy wyższy od tego postawionego na ziemi. Evoker, czyli przywoływacz, każdą spotkaną owcę w kolorze niebieskim będzie zamieniał w czerwoną. Moby w pajęczynie nie będą się paliły w dzień, ale muszą je mieć nad głową. Zapewne dlatego, że działa to podobnie do innych bloków. Jeśli mob będzie miał je nad głową, to słońce na niego nie zadziała. Podobnie jest z hełmem. Jeśli nazwiemy królika przy pomocy name tagu Toast, to całkowicie zmienimy jego umaszczenie. Nie ma możliwości włożenia shulker boxa do innego shulker boxa. Enderman w rzeczywistości wypowiada zniekształcone słowa w języku angielskim. Jednym z nich jest look for the eye, co oznacza szukaj oka. Według jednej z teorii jest to nawiązanie do achievementu, jaki otrzymujemy po zabiciu Ender Dragona, Free the End. Sugerowałoby to, że smok więzi Endermanów w ich ojczyźnie, czyli Kresie, a pojedyncze osobniki, które spotkamy podczas survivalu, to wygnańcy, którzy szukają swojego wybawcy. W Minecraft mamy aż 3587 różnych odmian tropikalnych ryb. Papugi w Minecrafcie możesz zabić, karmiąc je ciastkami. Na superflacie podczas wschodu słońca księżyc będziesz mógł zobaczyć pod bedrockiem. Żelazny golem nie otrzymuje obrażeń od upadku, a wrzucony do wody od swojego ciężaru nie będzie w stanie się z niego wynurzyć, a także nie zginie. Nie ma możliwości przesunięcia beczki za pomocą pistona. Wszyscy wiemy, że nie uśniesz w Netherze, bo po prostu cię wypierdzieli w kosmos, ale jest jeden mob, który może to zrobić. Jeśli zaatakujesz lamę, a później na nią wsiądziesz, to będzie się kręcić w kółko, chcąc cię opluć. Jeśli zwiększymy tick speed do 100 tysięcy i zniszczymy kaktus, to będzie on rósł szybciej, niż się niszczył, przez co w nieskończoność będzie wznosił się do góry.
ID kamienia w Minecraft, czy też Stone'a, to 1, z racji tego, że jest to pierwszy blok wprowadzony do gry. Dźwięki Ghasta to tak naprawdę zniekształcone dźwięki kotów jednego z twórców tego moba. Bodajże przed wersją beta 1.0 skin Steve'a miał brodę, teraz już jej nie ma. Steve i Alex to również postacie w popularnej bijatyce Super Smash Bros. Ultimate. Czoło villagera liczy 5 pikseli, więc śmiało możemy powiedzieć, że jest on five-headem. Napisy końcowe w Minecraft trwają 27 minut i 15 sekund. Minecraftowy skin liczy dokładnie 3264 piksele. Gdyby Steve'a przerobić na człowieka z zachowaniem jego minecraftowych proporcji, to w bicu miałby 39,5 cala, czyli całe 100 cm. Dla porównania Arnold Schwarzenegger w szczycie swojej kariery miał w bicu 55,88 cm. Bałwanowi możemy ściągnąć dynię ze łba przy pomocy nożyc. Wtedy ujrzymy jego prawdziwą twarz. Do zrobienia 4 schodów potrzebujemy 6 bloków. W takim układzie do zrobienia jednego schodka zużywamy 1,5 bloku, a finalnie sam schodek prezentuje 0,75 takiego bloku. Początkowo villagerzy mieli być pigmenami, jednak Mojang zrezygnował z tego pomysłu, a gracz, który wpadł na ten pomysł, otrzymał pelerynę o teksturze bekonu. W Java Edition villagerzy śpią 12 minecraftowych godzin od 18 do 6 rano, za wyjątkiem przygłupa, który śpi 18 godzin dziennie, a pozostałe 6 opierdziela się i błąka się po wiosce. Jeśli nałożysz na siebie efekt Minecraft Nosy, to będziesz chodził, jakbyś był nafurany. I to by było na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, że próbujemy pobić rekord i w 48 godzin wbić 10 tysięcy łapek w górę. Jest nas na tyle pokaźna armia, że spokojnie damy radę. Zawsze możecie też zostawić suba. Mówił Jam jest Jakub. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie. Cześć.